Rayo wygrało, kurwa! Wygrało Rayo! Bo mój tata Polak jest, a ja, ja urodziłem tutaj się w Hiszpanii, tak.
Kibicowałeś Rayo, no widzę, tak, szalik, cześć, gratulacje, gratulacje.
Tak. <laughs> Dziękuję. Trudny mecz był, ale wygraliśmy w końcu.
Ale bardzo dobry polski.
Dziękuję. Nie, ja tylko gadam w domu po polsku, ale tak, zawsze.
Kurde, chyba najlepszy mecz od dawna tutaj.
Tak, dobrze. Ja, moje, moje tata jest ten, w Krakowie, Nowy Sącz. Ale ja zawsze gadałem po polsku, to tutaj urodziłem się i zawsze od Rayo.
Chodzisz na każdy mecz Rayo Vallecano?
Zawsze, tak. Ja mam karnet, to już dwanaście lat, ja mam dziewiętnaście, to dwanaście lat to chodzę tutaj.
Co myślisz o tym, co zrobił Lech Poznań, czyli wrzucił tutaj, pokazał...
<laughs>
Pokazał szatnię w taki sposób właśnie, to się poniosło po całej Hiszpanii.
Właśnie już, już mają pięć lat temu ten prezydent, ta drużyna już ma w dupie, nie, nic nie robi. E, jak się nazywa, te e, kobiety wyrzucili, zawsze by, kobiety od razu zawsze grali albo Europa, albo pierwsza liga, już teraz jest są na trzecią, e, młodzieży ludzie,
Sekcja, żeń, sekcja żeńska, juniorzy, tak, fatalnie.
wszystko te źle, wyrzucali, mieli domy te sekcja juniorów mieli w domu tutaj, to nie płacili, wyrzucili ich, tylko on tylko ma w głowie pierwsza drużyna i już widzicie, jaki stadion. Nic nie robi, nic, od drużyny nic nie robi. My chcemy, żeby poszedł. On chciał już zrobić nowy stadion gdzieśkolwiek, gdzieś indziej od Vallecas, ale my nie chcemy, my chcemy, żeby tutaj stadion był.
Kibice obu ekip naprawdę na wysokim poziomie, tak wiesz, kibicowsko, jak jeżeli chodzi o tak dopingują, ale Rayo, no, naprawdę szacuneczek.
Rayo też dobrze grał u siebie. Później jak grają na wjeździe, to trudniej jest i to wszystko, ale zawsze dobrze.
Gratuluję, gratuluję, mega, mega historia, więc gratuluję tego zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, tutaj mam wrażenie, że połowa Vallecas mówi...
¡Vamos, Rayo! ¡Vamos, Rayito!